Dzień dobry, tu Roberto Delira Jaworski, frontman zespołu Żywiołak. W dniach 10-12 listopada na Dolnośląskim Zamku Kliczków odbędzie się niezwykła impreza pod tytułem Weekend z historią. Tam oprócz pokazów mody średniowiecznej, warsztatów rzemiosł dawnych, nauki tańców historycznych, odbędą się również koncerty muzyki dawnej. Oprócz znanego już szerzej pagan folkowego projektu Żniwa będą mogli Państwo usłyszeć też mój solowy projekt pod tytułem Rekonstrukcja, Destrukcja. Jest to taka moja solowa odsłona muzyki osnutej wokół czasów baroku, która zawiera melodie tradycyjne, melodie współczesne, jak i moje własne autorskie kompozycje. Zapraszam Państwa 12 listopada o godzinie 16:30. Będzie mi bardzo miło, jeśli zaszczycą mnie Państwo swoją obecnością. Do zobaczenia.